Siemaneczko, ziomeczki, witajcie w pierwszej serii Minecraft Alpha i dzisiaj sobie w niego zagramy. To będą serie dziesięciominutówki, bo obecnie nie posiadam oryginalnego Bandicama. No i jak widzicie, zespamowaliśmy się w takim jakby małym, ale fajnym świecie, w którym pada dawniejszy śnieg starego Minecrafta. Bardzo to naprawdę fajne jest. Mi się bardzo podoba. No i co będziemy dzisiaj robić? Tak, kopać... Yy, na pewno budować domek. O Jezu, coś głosu Minecrafta nie słyszę, dobra. No i co? Będziemy, jak mówiłem, budować sobie domek. Jakiś tam na wzgórzu. Tam, o właśnie, bo wcześniej... Bo mój kolega podał mi kordy do tego świata. Kordów oczywiście nie będziecie mieć w opisie. Jezu, nie kordy, w tej wersji nie było kord, ale to jest podobny, podobny świat, jak miał mój kolega, że tam jest wzgórze, jak widzicie, i tam będziemy się budować. Ale pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to pokopać trochę tutaj drewna, wydobyć. No i może później pójdziemy do tego, o, już mamy osiem sadzonek. Później pójdziemy, z-, dzisiaj będziemy budować szybki domek. Pierwszą noc oczywiście, bo to będą przygody. Później może zastanowię się, to zrobimy jakiś taką kopalnię jakąś. Nie wiem jeszcze jaką, ale... Dobra. Dobra, chyba tyle drewna wystarczy, bo mamy osiem sadzonek, tak więc możemy już powoli, jakbym mógł powiedzieć, iść. Tutaj jak będzie węgiel, to bym tutaj zrobił kilof i bym ten, ten węgiel wykopał. Fuck. Dobra. Okej. Kurde. Kurde. Wpadłem tu do takiej bardzo... Tu jest żelazo, jak widzę. Fuck. Raz, dwa, trzy. Tu jest żelazo, to bym musiał zrobić... I tu węgiel. Nie, to nie węgiel. O, tam jest węgiel. Zrobimy prawie sobie pochodnie. Bardzo fajnie, że trafiliśmy na tą kopalnię. Pierwsze co zrobimy to crafting, patyki i trzeba zrobić kamienny kilof. Sobie to tu postawimy. Na razie będziemy mieli drewniaka. Zaraz będzie kamienny, chłe, chłe. Tylko musimy trochę tego kobla wydobyć. Dwa, trzy. Dobra. No i już mamy na żelazo. Pięknie. Fuck.
O, mamy żelazo. Jak je przetopimy, będzie pięknie. Mm, nie wiem, może w ten nazwę ten odcinek o żelazo, bo to naprawdę to jest szczyt, żeby w tej wersji znaleźć tak szybko żelazo. A wierzcie mi, co dopiero ten świat, ale lak. Co dopiero ten świat tutaj. Dobra. Ło, naprawdę bardzo dużo tego węgla tutaj będziemy mieć. Czyli przeżyjemy w miarę. Dobra, mamy szesnaście. Zrobimy stak pochodni. Nie, czterdzieści. Dobra. Mm. Tutaj zrobimy sobie siekierę. Tak, i łopat. A, łopaty to nie. Łopata aż tak potrzebna nie jest. O, kopcie. Ale kobel jest tak naprawdę bardzo, bardzo potrzebny z tego powodu, bo będziemy musieli zrobić piecki, przepalić to żelazo. No dobra. Dobra, jesteśmy na zewnątrz. Ah, będziemy s-, i to będą takie odcinki interaktywne. Nie, ja tak myślę nad tymi odcinkami interaktywnymi, czy zrobić te odcinki, byście decydowali, co będzie się, ma, co będzie się dziać w następ-, następnej naszej serii. Naprawdę. Nie wiem. Zresztą. No i właśnie mięso w tej wersji działa jako... Ym, bo wiele osób się pytało, ale nie w moim odcinku, ale jak oglądałem, jak inni nagrywali z Alfy, no to wiele osób się pytało w komentarzach, po co jest to mięso, jak to i tak nie ma, czy nie ma jedzenia, że nie schodzi żarcie. No po to, że dajmy na to będziecie mieli pół serduszka, to te mięso działają jak proksy, czyli jakby regenerują nam serca. Może nie aż serca, no ale nie, nie, przepraszam, nie jak proksy, ale no coś tam robią, regenerują. Tylko wiem, nie? Dobra, chyba tyle desek wystarczy nam na taki jakby szablon domku naszego.
Nie szablon, ale stak przynajmniej, żeby był. No, jeszcze <laughs> jedną deskę do staka. Dobra. O, tutaj mamy drzewko i właśnie coś tutaj patrzałem, bo tutaj są takie wzgórza i się bardzo ucieszyłem, jak ten świat, jakby, jakbym mógł tak powiedzieć, jak ten świat zobaczyłem, to się ucieszyłem, bo tu są wzgórza, tu mogą być diaksy, diamenty nawet, jakbyśmy trochę tam pograli, byśmy się tam wykopali trochę, tam kopali, kopali, kopali. Oj. Właśnie mi się tu Google wyświetliło, nie wiem co to jest, ale spoko. Mm. trzydzieści sześć, dobra. No i tak, bardzo tu jak widzicie będzie potrzebne nam drewno z tego powodu, bo to je, tu pada śnieg, a obecnie jak widzicie ten. No i mogę wam teraz to zaprezentować właśnie. Jak widzicie y, mam jakby zeszło mi serduszko. Tylko jeszcze wykopię to. Zabijemy jakąś tą y, y, świnię. Bo wiem, bardzo mi się to myli, bo już mówiłem, że bardzo długo już nie gram w tego Minecrafta już. Ale coś mnie taka chęć wzięła, żeby pograć w niego. Ale nie, że pograć w normalnego Minecrafta, tylko ogółem w Minecraft Alpha. Mm. Nie wiem, czemu mnie tak wzięło dziwnie. Zrobimy sobie tutaj kominek, piecyk. Wolno powiedzieć, ale ja to nazywam kominek. Tutaj gdzieś możemy ym, przeżyć ym, y, pierwszą noc. O, tutaj, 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 tutaj. No i ym, to będą jakby cięć, wcięcia w filmie, no i później zaś będę z-, nagrywać. Po prostu jakby, jakbym mógł tak powiedzieć, będą takie wcięcia. No i to tutaj... O Jezu, coś mi przyszło na fonie, bym musiał zobaczyć. Yy. Aha, to mi z YouTube'a przyszło. Spoko. Nie, bo na fonie mam tam zalogowane wszystko, na YouTubie jestem zalogowany i tam przyszło, że jeden taki, nie będę mówił imiona, że tam zrobił Minecraft na modach. Czyli to chyba Rezygius Maci ten rok, ale do końca nie wiem, kto to był, bo tam coś na YouTube pisało. A od mojego kolegi słyszałem, że rok coś robił na modach dzisiaj, ale czy ja wiem? Dobra. Uuu. Śnieżki.
Dobra. Tutaj będziemy jeszcze musieli zrobić ym, drzwi. Dobra, tak więc ja robię krótkie cięcie, wcięcie w filmie. No i jakbym mógł... Aha, mam pochodnie. No i widzimy się za chwilę, bo mogę tylko nagrywać dziesięć minut. Dobra, jestem po bardzo krótkiej przerwie. Widzicie, wcięcie było bardzo krótkie. Tak dla was. Bo ja musiałem pierwszy filmik włączyć. Dobra, no i co? Przepalimy te żelazo. Nie wiem jeszcze, co zrobię z, z nim. Sześć. Dobra, tu nam się żelazo przepala pięknie, a my będziemy tutaj sobie kopać. No i ogółem tu będzie pierwsza noc. Najlepiej tutaj oświetlić, żeby zombiaków nie było. Mm, tutaj ogółem ten teren tak, jakbym mógł tak powiedzieć, oświetlić. O, tu będzie kopalnia, bo coś mi się tak zdaje. Mhm. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze tutaj małą skrzynkę, taką, bo, nie, skrzynię zrobimy. Bo ja chciałem na razie zrobić taką skromną skrzynkę, no ale jak już mam tyle drewna, no to możemy zrobić tą skrzynię. Dobra, tu będziemy mieli już, jakbym mógł tak mówi, powiedzieć, y, żelazny kilof. Mm, tu, tutaj gdzieś bym zrobił miejsce na skrzynię, bo ja lubię bardzo. Wcześniej takie miejsce zrobiłem. Bardzo mi się one spodobało. Na tą skrzynię i tutaj będą skrzynki. O. Y, mamy dużo kobla, tak więc możemy zrobić kamienne schodki. Tak, na skrzynkę. Mhm, dobra. Tu mi się żelazo przepaliło, mamy trzy żelaza. To sobie wiem już, co zrobimy z niego. Sobie tutaj zrobię na razie mieczyk żelazny. Jakby jakiś nieznajomy mnie tu <laughs> napadł. Mm, dobra. Dobra. Więc tutaj ja, ja mam tu zamiar zrobić takie, yy, bo naprawdę to będzie odcinek około dwudziestominutowy, czy dziewiętnastominutowy. No i w następnym odcinku tutaj będę już się powoli musieć budować, bo naprawdę mogę się z tym wszystkim tutaj nie wyrobić. No i tak, będziemy tutaj sobie budować y, kopalnię ze schodami takimi dużymi, dużymi, podziemną. Tak więc chyba wam się to będzie podobać. A jak się nie będzie podobać, po prostu możecie unsubować. Mi to nie zależy na tych subach. Najważniejsze to, że mogę z wami tutaj być, nagrywać, a nie, że tam Tylko suby, suby. Nie. Dobra. Aha. Coś tutaj <laughs> chyba źle zrobiłem. Ojeju. Tu o jeden zły schodek. Nie, dobrze. Się zdawało. Nawet to fajnie wygląda na pierwszy rzut oka, no ale... No skrzynia tak pusto w tej skrzyni jest. Tu same takie gener- jakieś... Kobel będzie jakiś. O, żelazo! Jest! Jak ja się cieszę, naprawdę. Woohoo! Żelazo. Pięknie. Na sam początek żelazo to jest naprawdę, jak wcześniej mówiłem zresztą, to jest naprawdę cud. Szczęście, jeszcze raz szczęście. Szczęście, szczęście. Mm, dobra, niech się mi tu wypala. No ja myślę, że tutaj, ale by był, ja na razie tym y, żelazem nie kopię, bo jakbym wynalazł jakieś diamenty, to niby był jeden letki, wielki, nie leciutki, ale wielki problem. Bo żelazo już powoli teraz na E Q żelazne <laughs> będę, diaksowe, tak, żelazne będę robił. Ale nie wiem, czy w tej wersji była zbroja, czy nie. Jak nie była, no to sobie oszczędzę. I nie piszcie takich komentarzy, że Jezu, ja się nie znam na Minecraft Alfie, no bo się tak naprawdę... To jest normalny Minecraft, ale trochę grafikowo według mnie Alfa jest lepsza. Bo ogółem jak na sle-, slenderach, Boże, jak na tym modzie shaderach to działa, że w ogóle ta woda jest taka fajna, wszystko jest takie fajne w Alfie. Mm, dobra. O, dobra, pięknie. Jezu, ja żelaznym kopię. Naprawdę. To tak szybko tego E Q nie będę miał. A zresztą mi na E Q nie zależy, tylko na kopaniu, bo teraz naprawdę trzeba kopać, jeszcze raz kopać, żeby przeżyć, bo ja się tutaj boję, że tu jakiś mob spawner będzie. Ale to już zobaczymy w następnym odcinku. O Jezu. Naprawdę tak pod ziemią strach kopać.
O, tak. O Jezu, już mi się skończył kilof. Sobie jeszcze tego skończę, bo już specjalnie do góry po kilof nie będę chodził. No i na razie to nawet tak... O, o tym koblem tak fajnie to... Wiem, że to są schodki. Fajnie to wygląda. Nawet to fajnie tutaj wygląda. Tu będą miejsca na coś, ale na co to jeszcze nie wiem. Ale tutaj mam zamiar coś zrobić, to możecie mi pisać w komentarzach co. Mm. Dobra. Mhm. Dobra. To fajnie by było, jakby jakieś portale były do piekła, ale... Dobra, żelazo mamy. Wszystko pięknie gra. No i... No, to na czapkę chyba raz, dwa, trzy, cztery. Mamy czapkę, jest. Obrona, normalnie. Oj! Nie patrzcie na to, bo to reklamy jakieś. Ym. No dobra, spoko, wszystko jest gitesior. Jeszcze tylko tutaj coś wykopać trzeba będzie. Naprawdę mi... O, i zaś kolejne <laughs> żelazo. Naprawdę tego żelaza tak byśmy dużo mieli, jakbyśmy tych kilofów nie mieli. Chyba co około dwadzieścia by ich było. O tu. Ale tutaj dziury muszę zrobić, żeby tu się ogółem do czegoś dokopać. Sześć żelaza, pięknie. No i myślę, że już niebawem będziemy mieli jakieś E Q żelazne. Tak myślę, ale... No i wiecie, że będą takie ścięcia w filmie, jak wcześniej mówiłem, takie b, b, ciągle co dziesięć minut. Ale to będą odcinki dwudziestominutowe, tak więc za niecałe y, dwie minutki niestety będziemy musieli kończyć. No ale będziemy się widzieć w następnej serii z, z, z Alfy. Tylko będę musiał zobaczyć, czy się wszystko prawidłowo nagrało. Bo właśnie też chciałem nagrywać z Alfy, ale coś, coś mi program, bo ja nagrywam Bandicamem, nieoryginalnym, bo on może tylko pozwala mi na nagrywanie dziesięciominutówek. No i właśnie to jest takie głupie, to mi się strasznie podoba. A ja nie krakuję, bo po co? Ja mam Bandicama dziesięciominutowego i to mi chyba wystarczy. Bo nie jestem jeszcze takim zgranym youtuberem, co ciągle, ciągle nagrywa. Ja tak ciągle nawet mogę się przyznać, nie mam czasu. Tak, nie mam czasu na ciągłe nagrywanie. Tutaj gdzieś crafting damy.
Byście się nie obrazili, no ale naprawdę ogółem czasu nie ma. No nawet to fajnie wygląda, z tego co wiem. To widzę, a jak ja kopię, haha. Dobra, tak więc my chyba tu się trochę wybudowaliśmy. Tu sobie żelazo już się tutaj nam będzie chwilę przepalać. Tak więc jeżeli spodobał się wszystkie ity, oczywiście muszę wsadzić tutaj, nie wszystkie, ale te szczególne. O, no i jeżeli odcinek się spodobał, nie zapomnijcie dać łapkę w górę, a także zasubskrybować mojego kanału. To są odcinki interaktywne, to wy będziecie decydować, co ma się dziać w następnej serii. Tak więc ja się z wami, tak więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, czołem i nara.